Dobry wieczór Państwu. Adwokat doktor Krzysztof Sokołowski. Proszę Państwa, chciałem tylko powiedzieć dziś wieczorem, że jestem absolutnie wstrząśnięty przemocą, której doświadczyli panowie posłowie Kamiński i Wąsik, próbując przyjść do pracy i wykonywać swoje obowiązki. Przypomnijmy, panowie posłowie zostali brutalnie zatrzymani. Została wobec nich zastosowana przemoc. Pan poseł Kamiński został ranny w rękę. Proszę Państwa, przemoc wobec parlamentarzysty to jest rzecz absolutnie niesłychana w demokratycznym państwie prawa. I niestety to jest ta nowa Polska, która przyszła do nas po piętnastego października. To jest Polska, gdzie stosuje się przemoc wobec posłów. To jest Polska, kiedy nocą zmienia się władzę w telewizji. To jest Polska, proszę Państwa, gdzie w stan likwidacji stawia się publiczne media. Proszę Państwa, czy takiej Polski chcemy? Nie! Chcemy Polski solidarnej. Polski, w której panuje prawo i sprawiedliwość społeczna. Święte prawo i święta społeczna sprawiedliwość. I to gwarantuje tylko pan prezes. Niech żyją panowie posłowie. Niech żyje pan prezes. Pozdrawiam państwa.